Jeśli chodzi o RTR jako rozwiązanie dla przemysłu farmaceutycznego i tworzenia zachęt dla inwestycji w Polsce, on na pewno zwiększy, wprowadzenie tego rozwiązania na pewno zwiększy bezpieczeństwo lekowe w Polsce w sensie dostępności tej takiej regulacyjnej, rejestracyjnej, również refundacyjnej, jednakże nie dopełni to pełnego obrazu. Myślę, że to bezpieczeństwo lekowe ogólnie rozumiane dla pacjenta to jest jeszcze bardziej skomplikowany mechanizm, który wykracza poza refundacyjny tryb rozwoju. Jednocześnie trzeba przyznać, że jeżeli te rozwiązania proponowane w RTR-ze zaczęłyby działać, no to mielibyśmy możliwość szerszego dostępu pacjentów do innowacyjnych terapii przez wzmocnienie roli badań klinicznych i udziału polskich pacjentów w tych badaniach. Być może moglibyśmy stosować innowacyjne rozwiązania wcześniej i to też byłoby premiowane. Na pewno zakotwiczylibyśmy mocniej produkcję na terenie Polski. Już nie mówię o eksporcie, ale mielibyśmy produkcję tutaj, w tym więcej substancji czynnych, co stało się ostatnio problemem na rynku polskim. Oczywiście nie będzie to dotyczyło wszystkich substancji, ale wielu. I to bezpieczeństwo refundacyjne, gdzie można się spodziewać, że z inwestycją, która jest niejako offsetem pewnych działań, będzie powiązany fakt refundacji. W związku z czym wiele elementów bezpieczeństwa lekowego w tym rozwiązaniu się znajduje. Wydaje mi się, że nie wszystkie. Wszystkie to takie zmiany na rynku farmaceutycznym, nie wszystkie są zależne od Polski, które zminimalizują ryzyka związane z niedoborami leków, przy czym te niedobory to rozumiem jako brak dostępności różnego rodzaju.